Po raz drugi pan Janusz Urban, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury. Witam ponownie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam panie redaktorze.
W Radiu Biwak wspominał pan o różnych imprezach teatralnych, które organizujecie, ale to nie tylko to, czym zajmuje się Gminny Ośrodek Kultury. Myśmy tu już właściwie całą ofertę wcześniej przewertowali z paniami, z instruktorkami, ale niech pan powie, czym jeszcze się zajmuje Gminny Ośrodek Kultury.
Oprócz tych wszystkich działań kulturalnych, które prowadzimy, o których była mowa wcześniej, nasza instytucja też pomaga tutaj przyjeżdżającym turystom też w takim zwiedzaniu i oglądaniu naszych terenów, naszej gminy, całego Roztocza. Dlatego prowadzimy dwa punkty informacji turystycznej, prowadzimy wypożyczalnię rowerów oraz pomagamy też rowerzystom na przykład przy naprawianiu uszkodzonych rowerów. Staramy się im pomóc jak najbardziej, żeby mogli jak najwięcej zobaczyć u nas, jak najdłużej przebywać i wywieźć jak najlepsze wspomnienia.
No właśnie, a propos rowerów i tras rowerowych, bo zauważyłem, że tutaj obok amfiteatru, tu za kawiarnią jest taka ścieżka i tamtędy można gdzieś pojechać. Dokąd te trasy rowerowe prowadzą?
To znaczy najważniejszą trasą rowerową na terenie gminy to jest szlak Green Velo. Szlak znany i najbardziej odwiedzany przez wszystkich rowerzystów. To, o czym pan mówi, to jest taka ścieżka nasza tutaj lokalna, którą można dojechać do Parku Zdrojowego od ulicy Zdrojowej i tutaj zobaczyć nasz ten uroczy, zielony zakątek.
Czyli kuracjusze, gdy przyjeżdżają na przykład, no to nie muszą ze sobą brać rowerów, tylko wszystko mogą na miejscu załatwić, pożyczyć.
Mogą załatwić u nas w miejscu rowery i też kijki do Nordic Walkingu. Też pomagamy w tym temacie wszystkim tutaj chętnym. Także nasza oferta jest bardzo szeroka.
Jakie festiwale organizowane są przez Gminny Ośrodek Kultury? Bo wiem, że są tu festiwale.
Tak. Najważniejszy festiwal, który organizujemy, to jest Biesiada Teatralna, konfrontacje zespołów teatralnych małych form. Tą imprezę organizujemy wspólnie z Centrum Kulturalnym z Przemyśla i jest to impreza, która odbywa się zawsze w okresie zimowym, w czasie ferii zimowych. Jest to o tyle ciekawe wydarzenie, że my zapraszamy tutaj najlepsze amatorskie teatry z całej Polski. Oczywiście, żeby do nas przyjechać, trzeba wysłać zgłoszenie, trzeba być zakwalifikowanym i wtedy już tutaj na miejscu w Horyńcu Zdroju przez kilka dni są prezentowane sztuki, jury ocenia i nagradza najlepsze zespoły.
Pewnie już w tej chwili trwają przygotowania do tej imprezy, no bo mówimy o zimie, ale to tak szybko czas mija.
Tak. Już termin mamy ustalony na przyszły rok i już mogę zdradzić, że będzie to drugi tydzień ferii zimowych, a nie tak jak do tej pory było pierwszy. Także już prace trwają, jeżeli chodzi o biesiadę teatralną.
Zgłoszenia już są przyjmowane?
Nie, jeszcze zgłoszenia. Na razie opracowujemy regulaminy, terminy i zgłoszenia dopiero gdzieś tak będziemy przyjmować od listopada.
Mhm. I kolejny festiwal to piosenka dziecięca.
Tak, piosenka dziecięca, stary festiwal, już kilkanaście edycji się u nas odbyło. Ten przegląd akurat nie jest taki bardziej regionalny, powiatowy.
Zapraszamy wszystkie śpiewające dzieciaki, te, które śpiewają bardzo dobrze i te, które dopiero zaczynają śpiewać. I u nas w samym Ośrodku Kultury właśnie jesienią taki festiwal się odbywa i też staramy się tym dzieciakom pomóc i ukierunkować je troszeczkę właśnie w tym kierunku, w którym mają zainteresowania.
No, ja wiem, że wystąpienie na festiwalu to jest nobilitacja, ale czy ci młodsi walczą o jakieś nagrody?
Tak, oczywiście każdy festiwal to są nagrody, to są wyróżnienia, dyplomy, gratulacje, opisywanie potem w lokalnych naszych gazetach, mówienie o nich, także to też tutaj zachęca do udziału w tego typu przedsięwzięciach.
Jaka oferta przygotowywana jest na przykład dla młodzieży, no chociażby nawet tej, która wypoczywa tutaj na wakacjach? Czy można zgłosić się do Gminnego Ośrodka Kultury i, nie wiem, zapisać do czegoś?
Tak, jesteśmy instytucją taką troszeczkę, powiem, może dziwnie to będzie brzmiało dziwną, bo my przez okres wakacyjny prowadzimy przez 4 tygodnie zajęcia dla dzieci i młodzieży. Organizujemy wakacjady, roztańczone poranki, różnego rodzaju plastyczne zajęcia. I tutaj uczestniczą dzieciaki nie tylko z naszej gminy, ale te, które przyjeżdżają do Horyńca, które wypoczywają w Horyńcu i organizujemy im ten czas. Właśnie wczoraj zakończyliśmy taką edycję, już ostatnią w czasie tych wakacji.
No właśnie, wakacje się skończą, rozpoczyna się niedługo rok szkolny i co wtedy?
Wraca praca z zespołami, grupy taneczne, grupy wokalne, ognisko muzyczne, nauka języków obcych. Także wracamy do normalnego funkcjonowania.
Czy o tych wszystkich informacjach można, ofertach można gdzieś przeczytać?
Tak, strona internetowa Ośrodka Kultury, Facebook Ośrodka Kultury, plakaty, robimy ogłoszenia, mówimy, zapraszamy, reklamujemy się, także oferta jest ogólnie dostępna i wszyscy mogą dotrzeć do tej oferty.
Zostaje pan dzisiaj tutaj z nami do końca na koncercie?
Jak najbardziej. To ten koncert dzisiejszy to jest taka, powiedzmy, wisienka na torcie naszych wakacyjnych tutaj wszystkich działań, które mieliśmy w parku.
Jaka muzyka najbardziej pana, że tak powiem, kręci? Czy Beatlesi, czy może Golec Orkiestra, a może Taraka, to co oni prezentują?
Znaczy powiem, że osobiście najbardziej czekam na Beatlesów.
O proszę, jednak.
Tak.
Mhm. No dobra, to w takim razie już pewnie niedługo, bo zbliża się powoli godzina 15. My zaczynamy te koncerty o godzinie 18, więc minuty właściwie nas dzielą.
Dziękuję.
Naszym gościem był pan Janusz Urban, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Horyńcu Zdroju.